Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dziś opowiem o tym, dlaczego warto zająć się taką branżą, jaką jest network marketing. Wiele o niej się mówi, każdy może mieć różne zdanie, a dziś opowiem Wam o całej prawdzie na temat network marketingu i tego, jak powinno się do tego w ogóle podchodzić. Właśnie nagrywam ten materiał, będąc laureatem jednej z korzyści, jaką oferuje również network marketing, ponieważ jestem na wycieczce rocznicowej firmy, z którą współpracuję. Aktualnie jestem w Turcji i tutaj chciałbym podzielić się z Wami swoim doświadczeniem. Moi drodzy, jeśli chodzi o branżę networkową, przede wszystkim chciałbym zacząć od tego, że to nie jest branża magiczna, to nie jest branża, która no niczym totolotek powoduje, że jednym się uda, a drugim się nie uda. To tak to nie <laughs> funkcjonuje. To jest branża jak każda inna, do której jeżeli podejdzie się profesjonalnie z głową, oczywiście tak samo pracując, a to nie jest branża, że nie wiem, wpiszę jedną osobę i nagle wszystko się samo za mnie zrobi, to tak nie funkcjonuje. No to jeżeli mówię, człowiek do tego podejdzie profesjonalnie z głową, to naprawdę można stworzyć genialne, niesamowite rezultaty. Przede wszystkim chciałbym zacząć najpierw od tego, że jeśli chodzi o network, a to to jest dla mnie osobiście alternatywna forma zarabiania pieniędzy. Ja w swoim życiu przez sześć lat pracowałem w pracy tradycyjnej, czyli na etat. Pracowałem w różnych branżach, naprawdę w różnych branżach w Polsce, nawet za granicą pracowałem przez chwileczkę. I muszę powiedzieć, że na przykład ja doświadczyłem czegoś takiego, że pracując bardzo szybko doświadczyłem takiego mm, trochę może nie wypalenia <laughs> zawodowego, ale stracenia, utraty sensu zasuwania, angażowania się, starania się tak mocno jak na samym początku, ponieważ bardzo szybko zauważyłem, że dzień bez zrybki w pracy to jest dzień stracony. Czy człowiek wkłada w to całe serducho, czy ma to w czterech literkach, no dzień bez rybki, dzień stracony, tak? Jakby szefostwo, menadżerzy, kierownicy swoją po prostu tutaj rękę muszą pokazać, tak, że trzymają. Natomiast mm, ja jestem człowiekiem, który całe życie jest związane ze sportem, a więc sport nauczył mnie tego, że im więcej dasz od siebie, tym więcej masz w zamian, tym po prostu jesteś lepszą osobą. I tego mi brakowało właśnie w tej pracy tradycyjnej, że kiedy pracowałem, to tak naprawdę no, poszedłem do pracy, wykonałem sw- swoją pracę, bardzo szybko były tak zwane sufity, czy rozwojowe, czy finansowe, ale wykonałem pracę, otrzymałem konkretną ilość pieniędzy i te pieniądze zamieniłem bezpośrednio na opłacenie no, podstawowych kosztów, czy mieszkania, czy jedzenia. I mając, załóżmy, no to jest metaforycznie, tak, tyle pieniędzy po opłacaniu standardowych kosztów zostawało mi tyle i wiecznie były dylematy. Czy kupić sobie fajną bluzkę, czy pójść na przykład na imprezę, czy schomikować na czarną godzinę. To była po prostu klasyka i muszę powiedzieć, że to jeszcze nie było najgorsze w tym wszystkim. Najgorsze była taka w pełni świadomość tego, że to się nigdy nie zmieni.
tak? Że nawet nie ma światełka w tunelu, że kiedyś będzie inaczej, że za dwadzieścia, za trzydzieści lat będę mógł pracować mniej, będę mógł pracować mniej efektywnie, będę mógł bardziej poświęcać czas na to, co mnie rzeczywiście interesuje, gdzie chcę się rozwijać. To mnie osobiście kuło najbardziej, gdzie po sześciu latach bardzo mocno już czułem po prostu utratę sensu pracy w takiej branży i w pewnym momencie nawet tak mocno to uderzyło w moje takie poczucie własnej wartości, taką, taką pewność siebie, bo ja w pewnym momencie już myślałem, że to nie mi dane jest w życiu stworzyć sobie fajne, godne życie, może no nie do tego stopnia, żeby latać jak Lewandowska helikopterem kiedyś po bułki, <laughs> co można było przeczytać na przykład na pudelku. Nie, żebym czytał pudelka czy coś, ale tak słyszałem. <laughs> Natomiast żeby, wiecie, no prowadzić po prostu normalne, godne życie, żeby się nie stresować, żeby to nie pieniądze zarządzały nami, a żebyśmy mogli traktować to jako narzędzie i żyć normalnie, żyć po prostu godnie. Więc tak to u mnie wyglądało. Ja wywodzę się w ogóle z rodziny, w której ponad dwadzieścia lat moi rodzice prowadzili własne biznesy w trzech różnych branżach, a więc widziałem, że zawsze życie tego przedsiębiorcy to było życie na bardzo wysokich obrotach, gdzie telefon po prostu cały czas dzwonił, a w pracy było się trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę, tak? No tak to funkcjonowało. I ja widziałem po nich, że oni się poświęcali, oni po prostu zasuwali. Były momenty, gdzie zarabiali naprawdę bardzo duże pieniądze. Ja byłem małym brzdącem, część też pamiętam z opowieści. Natomiast największym problemem było to, że kiedy a, pogorszyło się zdrowie, kiedy przestali tak mocno zasuwać, to był tak naprawdę początek końca. Tak? Gdzie kota nie ma, tam myszy harcują, więc wiecie, jak to po prostu funkcjonuje w praktyce. Być może no, nie mieli czasu na pewien rozwój osobisty, żeby pewnych mechanizmów się nauczyć, być może po prostu nie przerobili lekcji, być może w ich branży trudno było to po prostu uzyskać. Natomiast puentą i mojej pracy, i ich pracy było to, że zawsze musieliśmy pójść do pracy, wykonać pracę, włożyć zaangażowanie, żeby móc otrzymać pieniądze. Jeżeli byśmy do tej pracy nie poszli, to nie mamy tych pieniędzy. I to jest praca bez końca, to jest syzyfowa praca do końca życia, w ten sposób będziemy musieli cały czas pracować. I ja zawsze miałem taką rozkminę, co by było, gdybym był już w takim momencie swojego życia, że mi by się po prostu odechciało pracować, żebym się totalnie po prostu wypalił zawodowo i nawet już nie miałbym siły, żeby się zmuszać dalej do pracy, a musiałbym chodzić, bo miałbym, nie wiem, kredyt, jakieś zobowiązania, rodzinę, koszty i tak dalej. Nie wyobrażam sobie momentu, zawsze mnie to po prostu przerażało, w którym doprowadziłbym siebie, swoje cashflow do tego, że ja muszę chodzić do pracy, żeby w ogóle móc przeżyć. A, a, a w ten sposób funkcjonowałem wiele lat. Dlatego, kiedy poznałem branżę networku, zafascynowałem się po pierwsze tym, że taki gość jak ja, który całe życie był w sporcie, nie mając żadnego doświadczenia w, nie wiem, w pracy z ludźmi, w jakichś marketingach i tak dalej, i tak dalej, mógł się wszystkiego nauczyć. To po pierwsze, że taki gość jak ja, który nie stanowił żadnej wielkiej wartości w tamtym czasie na rynku, mógł dojść do nieograniczenie dużych pieniędzy. A nigdy nie zapomnę, jak w dwa tysiące trzynastym roku, jak ja zobaczyłem, że można z networku zarabiać dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, to ja spać w nocy nie mogłem. Dla mnie to była tak odległa kwota, tak kosmiczna kwota, jakbym w tym momencie chciał złapać ręką księżyc. No bo słuchajcie, no ja jako wtedy w dwa tysiące trzynaście student, który studiował dziennie, plus jeszcze dorabiał sobie w gastronomii, zarabiałem po tysiąc dwieście złotych, pracując osiem razy w tygodniu po czternaście godzin, także no dla mnie to była kosmiczna kwota wtedy, tak? Wiadomo, czasy się zmieniają, liczby się zmieniają, natomiast chodziło o możliwość, że można. To, to był dla mnie taki po prostu klik, że można, a prostota tej branży była dla mnie po prostu kosmiczna. No bo a w branży, w której ja osobiście pracuję, jest tak, że jeżeli dajesz danej osobie dostęp do sklepu internetowego, ta osoba staje się samodzielnym klientem, sama sobie zamawia produkty, kiedy tylko chce, nie musi do ciebie zadzwonić, hej, potrzebuję to, to, to. Sama zamawia produkty, firma zajmuje się całym mechanizmem sprzedażowym, to ona dostarcza towar, rozlicza się z klientem, to ona zapewnia ewentualne reklamacje, biuro obsługi klienta, cały back office, cały dział P R-u, to robi firma. Ja przyprowadzam tylko i wyłącznie klienta do firmy. Moim zadaniem jest zbudować pierwsze wrażenie, moim zadaniem jest popracować z tym klientem, aby no najlepiej był on klientem świadomym, aby był on również klientem stałym. I jeżeli to uzyskuję, to do końca życia przy takim działaniu za każdą złotówkę, euro czy funta, jakąkolwiek walutę wydaną, otrzymujesz dożywotnio procent. Od jednego do czterdziestu procent, tak? Otrzymujesz bezpośrednio procent od zrobionych zakupów i no od razu można sobie zwizualizować, co by było, gdyby takich osób w Twoim portfelu klientów było dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, pięćset, tysiąc, pięć tysięcy i tak dalej, prawda? Od razu można sobie to wizualizować do tego stopnia, że ktoś może przeczesać brodę, no lub kobieta włosy i powiedzieć, hmm, w pewnym momencie tak naprawdę zaczęłoby to żyć swoim życiem. W pewnym momencie to by zaczęło samoistnie funkcjonować. Skoro ja mogę pracować, ja mogę być z rodziną, ja mogę być na wczasach, mogę imprezować, no nie wiem, mogę spać i w tym samym czasie ludzie mogą robić zakupy i zarabiam pieniądze dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. To jest genialny mechanizm do zarabiania, który dodatkowo nie angażuje Ciebie, jeśli chodzi o odpowiedzialność, inwestycje finansów, jakieś ryzyko. Tutaj nie masz nic do stracenia. Jedyne to, co możesz stracić, to jest czas, który i tak minie. A nie znam żadnej osoby, która poświęciła przynajmniej z dwa trzy miesiące, żeby powiedziała, że to był czas stracony, bo nawet jeżeli nie zarobiła wielkich pieniędzy, no bo no, pracowała tak, jak pracowała, to każda osoba mówi: wow, przeszedłem niesamowite szkolenia, doświadczyłem świetnych rzeczy, poznałem niesamowite osoby, czuję, że zrobiłem pewne kroki do przodu, nawet jeśli chodzi o swój rozwój osobisty, więc naprawdę tych korzyści można wziąć wiele. Metod na to, jak można pozyskać dynamicznie klientów, no to już są tutaj kwestie moje, tajemnice zawodowe, jak to się mówi. Dla partnerów, z którymi współpracuję, uczę, pokazuję, daję gotowce, dzielę się z tym. Natomiast uwierz mi, że w przeciągu pół roku, w przeciągu roku znam takie mechanizmy, mam takie narzędzia, mam takie mechanizmy do tego, żeby zbudować zespół liczący od kilkuset osób do nawet paru tysięcy.
W przeciągu pół roku do nawet roku. Jeżeli ktoś nie chciałby nawet zastosować tych mechanizmów, takich nowoczesnych, czy nie chciałby dynamicznie popracować, to naprawdę spokojnym truchcikiem, nawet nie marszobiegiem, spokojnym truchcikiem, nawet takim marszem jestem w stanie kogoś nauczyć, pokazać, zrobić to z nim nawet w praktyce, czy moi podopieczni, jak to zrobić, aby takie właśnie zespoły kilkaset osób, kilka tysięcy osób spokojnie mieć zbudowane w swoim portfelu w dwa, trzy, czy nawet cztery lata, jak ktoś po prostu nawet tak sobie nieregularnie robi, tak? Więc to są do tego mechanizmy. I teraz trzeba zrozumieć, że ten dochód pasywny, te powtarzalne prowizje z tej alternatywnej metody zarabiania pieniędzy, one są stabilne z dwóch powodów. Po pierwsze, z naturalnej potrzeby chęci kupienia produktu przez klienta, ja również jestem klientem, sam osobiście w każdej marce, również w marce, z którą współpracuję, mam takie produkty, od których jestem wręcz uzależniony, bez których nie mogę funkcjonować, bez których nie mogę żyć. I tak jest u każdego, wiesz, jednemu się to spodoba, innemu się to spodoba, każdy znajdzie coś dla siebie, to spokojnie. Więc pierwsza rzecz to jest naturalna potrzeba, chęć kupienia, posiadania produktu. To gwarantuje Ci stabilne rezultaty również finansowe. A druga kwestia to są osoby, którym możesz pokazać, w jaki sposób angażować się w ten biznes. Możesz przy tym, co tutaj uczymy, tak, w mojej organizacji, możesz tak samo razem z nami zaangażować kolejne osoby, które będą chciały zarabiać. No i teraz ktoś może powiedzieć, to jest coś trudnego. Czy to jest coś trudnego, jeżeli załóżmy, tak, mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok aktualnie. Jest osoba, która załóżmy średnio niech zarabia między trzy a cztery tysiące złotych już na rękę, tak? Załóżmy czysto matematyczny przykład. Czy jest to trudne, czy nie jest to kuszące lub czy jest to interesujące, czy jest to bardzo interesujące, jeżeli komuś pokazalibyśmy banalny, banalny, naprawdę prosty, banalny, nieangażujący, nie wiadomo jak czasowy mechanizm pracy do tego, żeby nawet po pół roku tempem spacerkowym ta osoba zarabiała drugą pensję z tego biznesu. No sorry, no ale jeżeli ktoś, załóżmy, zarabia dzisiaj standardowo cztery tysiące złotych i z tej branży zacząłby zarabiać cztery tysiące złotych, to standard życia tej osoby polepszy się o sto procent. Standard życia. Ile to jest mniej kłótni, nerwów, stresu, ile więcej można sobie rzeczy pozwolić, być może nawet jedne wakacje raz w roku więcej, a być może w ogóle wakacje raz w roku więcej, tak? Można sobie poodkładać te pieniądze, żeby nie żyć po prostu od pierwszego do pierwszego, żeby mieć pewien luz, żeby więcej móc zainwestować, czy w siebie, czy w dzieci, czy, czy w to, co jest po prostu dla nas ważne. I to jest właśnie fascynujące, że network to nie jest branża, gdzie zaraz każdy musi być tutaj wielkim milionerem, stać na ogromnej scenie, zarabiać pięcio-sześciocyfrowe zarobki i być po prostu wielkim liderem. No nie wiem, dla mnie osobiście to jest branża właśnie, gdzie każdy człowiek może tutaj sobie wybrać. Jak ktoś chce taką wielką karierę zrobić, okej, proszę bardzo, jest taka możliwość. Natomiast ja patrzę z tej perspektywy, że nawet mówię, jeżeli jest osoba, która cztery tysiące zarabia, z tej branży może, może zarabiać cztery tysiące złotych, no to jest genialne, żeby polepszyć sobie standard życia, żeby stworzyć sobie poduszkę finansową. Więc to te osoby, które kreujemy, to jest właśnie ten drugi filar twojej stabilności biznesowej, ponieważ w networku jest tak, że jeżeli wprowadzasz osobę, której pokazujesz biznes i ona buduje swój portfel, to również jest u ciebie.
I ktoś kiedyś zadał mi pytanie, hej, a jak to się opłaca? No po prostu, jeżeli ty masz taką osobę w zespole, to wszystko, co ona zbuduje jest u ciebie, no to opłaca ci się jej pomagać. Jeżeli ta osoba wie o tym, że ty też masz z tego korzyści i ty chcesz jej pomagać, no to co dwie ręce to nie cztery, prawda? Ona też ma z tego korzyść, no i chce to robić razem z tobą, a więc tu jest synergia, gramy w tą samą stronę, super atmosfera, super relacje i dlatego razem to naprawdę fajnie funkcjonuje. No i to, czego się nauczysz, ten rozwój osobisty, kompetencje miękkie, umiejętności, to wszystko też pomoże ci w życiu. Kontakty, znajomości, nie tylko w kraju, w którym mieszkasz, ale również poza granicami twojego kraju. Dochody, jakie zarabiasz, czy jako dodatkowy dochód, czy jako nawet pewna niezależność finansowa, bo możesz też zarabiać te pięcio-sześciocyfrowe zarobki. Zobaczcie, my często mówimy o pracy na etat, że pracujemy czterdzieści lat. Kurczę, popracuj w networku pięć lat. Możesz po prostu tyle mieć kasy, tylko potraktuj to poważnie. Bo jak potraktujesz to poważnie, będziesz mieć poważne rezultaty, a jak potraktujesz to zabawnie, no będziesz mieć komiczne rezultaty. Jak wszędzie. Jak z językami obcymi, ze związkiem, z, nie wiem, trenowaniem czegokolwiek w życiu, tak? No i dążę do tego, żeby pokazać Ci jeszcze, że oprócz tych wszystkich korzyści, które już wymieniłem, dodatkowo możesz jeszcze mieć bardzo fajne samochody, możesz mieć pospłacane kredyty, możesz żyć bez żadnych zobowiązań, możesz podróżować po świecie, mieć finansowane takie wycieczki, jak ja dzisiaj razem jestem z grupą trzydziestu ośmiu osób ode mnie z zespołu, właśnie w Turcji, gdzie w stu procentach mamy opłacone wszystko przez firmę, wycieczki, jachty, ośrodek niesamowity. Przez osiem dni taki był melanż, taka była impreza. Ludzie często mówią, a bo takie wycieczki to sobie mogę kupić. Ja mówię, nie, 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 z taką ekipą to sobie nie kupisz wycieczki. Z taką ekipą to sobie wycieczki nie kupisz. Tych korzyści jest mnóstwo, tylko trzeba dać z siebie maksa, trzeba pomyśleć do przodu, po prostu do przodu, co będzie. Kiedyś też jedna osoba powiedziała mi, że a, fajnie to brzmi, ale ja nie mam czasu. Ja mówię, słuchaj, a co się zmieni za dwa lata? Co się zmieni za trzy lata? No nic się zmieni. Ja mówię, jak się nic nie zmieni? Mówię, będzie tylko gorzej. Mówię, za dwa, trzy lata będziesz mieć mniej energii, chęci do, do funkcjonowania niż dziś. Tak? Więc jeżeli ty dziś nie zaczniesz zmieniać pewnych rzeczy, to później będzie jeszcze gorzej. Im dalej w las, tym jeszcze gorzej. Więc najlepszym momentem na zaczęcie działania jest teraz. Teraz, po prostu w tym momencie. I pamiętaj o tym, że network to alternatywna forma zarabiania. W niczym ci to nie przeszkadza, żeby równolegle pracować na etacie, prowadzić własny biznes, zajmować się czymś innym. Pieniądze z networku możesz potem zarobione, mając nadwyżki finansowe, reinwestować, czy to w jakieś startupy biznesowe, czy w jakieś granie na giełdzie, pomnażanie tego kapitału, czy dywersyfikację dochodu pasywnego, kupowanie nieruchomości, cokolwiek, działek, tak dalej. To jest jedno z najlepszych form zarabiania i rozwoju człowieka, i poznawania kontaktów, nabywania kompetencji, jaką ja poznałem przez całe swoje życie.
Gdybym dziś osobiście, bo ktoś powie, a dzisiaj już działasz dziesięć lat, masz duże rezultaty. Ja mówię, no tak, mówię, ale zaczynałem jako totalny żółtodziób. Gdybym dzisiaj miał cofnąć się w czasie i dzisiaj miałbym podjąć decyzję, że kasowane są ze mnie wszystkie umiejętności, wiedza i doświadczenie, czy bym przeszedł jeszcze raz tą drogę, czy bym robił coś innego, to bez pytnięcia brewką zrobiłbym jeszcze raz to samo, bo tyle, ile człowiek zyskał, to jest w stanie sobie w każdej branży poradzić w życiu. Tyle po prostu korzyści, ta niezależność, ten cały lifestyle, to, że możesz, nic nie musisz, nikt ci nie patrzy na ręce, nikt ci nie powie, co masz robić. Ja wiele razy w swoim życiu mówię, nie jestem wszyscy, nie mam na imię każdy, ja jestem ja, Emin Akdogan, tak? I tak samo możesz ty układać życie na swoich zasadach, to ty możesz kierować zmiany i to ty możesz decydować, w którą stronę pójdzie twoje życie, a nie to, co ci inni ludzie powiedzą, co ty masz robić. Właśnie dlatego warto robić network, dla tych wszystkich korzyści, tylko proszę cię, nie podchodź do tej branży jak do branży magicznej, że komuś się uda, nie uda, albo się zaangażujesz i to zrobisz cierpliwie, albo tego nie zrobisz. To tyle na ten temat. <laughs> Wszystkiego dobrego, powodzonka i do zobaczenia na kolejnych materiałach. Cześć!